Witam serdecznie, z tej strony Marzena Cholerzyńska. Jestem znana z tego, że perfekcyjnie szlifuję diamenty. I te moje diamenty to są właściciele firm. I często zadają mi takie pytanie. Marzena, jak ja mam mówić o swojej firmie? Ponieważ żyjemy teraz w takich czasach, że mm, często musimy powiedzieć o tym, co robimy, czym się zajmujemy i przedstawić siebie tak, żeby osoby, które tego słuchają, nas zrozumiały i potem mogły nas polecać lub skorzystać z naszych usług. No i niby prosta rzecz, bo skoro jesteś właścicielem firmy, to powinieneś umieć powiedzieć o tym, co robisz. Ale czy tak jest? No nie bardzo. Przypomnij sobie ostatnie spotkanie biznesowe, na którym byłeś lub byłaś i historie, które słyszałeś, słyszałaś. Ciekawe, czy w ogóle jakąś pamiętasz. Bo zazwyczaj siedzimy na spotkaniu i w głowie mamy taki młyn, co zrobić, żeby się przedstawić i nie myślimy o tym, żeby w ogóle słuchać innych. Bo pojawiają się pytania, co powiedzieć, jak długo, o czym, czy wypada żartować, czy powiedzieć dzień dobry, czy od razu zacząć mówić. I taki się zaczyna młyn i młyn i młyn. I prezentacja ma niby tylko około sześćdziesiąt sekund zazwyczaj. Natomiast powoduje palpitację serca albo czasem nawet bezsenność. A nawet ten problem, co mówić o sobie, trwa tygodniami, miesiącami i niektórzy specjalnie unikają tego, żeby mówić o swojej firmie. Tylko pytanie, po co? Jeżeli się czegoś boisz, to po prostu spójrz temu strachowi w oczy i zastanów się, co możesz zrobić, żeby dobrze przedstawić swoją firmę. Bo dzięki temu możesz zarabiać więcej i zbudować swój wizerunek eksperta. Rozwiązanie jest jedno, proste. Ale czy proste znaczy, że łatwe do wdrożenia? Nie, bo wiele ludzi woli mieć rację niż mieć pieniądze. A rozwiązanie jest takie. Przygotuj się według schematu i przećwicz. I wiele osób to słyszy i mówi, schemat? Nie. Ja nie wchodzę w schematy, bo jestem wolnym duchem i nie wiadomo jaką istotą, która w schematy wchodzić nie będzie. Tylko co się dzieje, kiedy ktoś nie ma swojego schematu prezentacji? Idzie na spotkanie biznesowe, widzi, że po kolei leci taka kolejka, ktoś o sobie mówi i w tym momencie nagle jest taka burza mózgu, co ja mam powiedzieć, co mam powiedzieć. I kiedy przychodzi co do czego, taka osoba wstaje, jest tak zdenerwowana, że ma tu wszystko ściśnięte i nie jest w stanie powiedzieć to z luzem, tak zwanym, bo nie jest przygotowana. I kolejny problem jest taki, że mówi bez ładu, bez składu to, co się napatoczy.
I na końcu siada zażenowana. I sala niestety też, bo nie wie, co ma w takiej sytuacji zrobić. Więc żeby tego uniknąć, należy się przygotować. I pokażę teraz Tobie taki najprostszy schemat, co zrobić, żeby dobrze przygotować swoją prezentację. Więc yy, pierwsza sprawa to jest jedna Twoja usługa, jeden produkt. Ponieważ jeżeli będziesz opowiadać o wszystkim, co robisz w swojej firmie, to nikt tego nie zapamięta i to nie przyniesie żadnych efektów. Więc powiem Wam w innym odcinku o tym, jak wybrać tą jedną usługę, jeden produkt. Natomiast na ten odcinek pamiętaj, jeden produkt, jedna usługa. Następnie historia. Dlaczego historia? Ponieważ historia jest czymś, co wzbudza emocje i pozwala Ciebie zapamiętać. Jeżeli ktoś o Tobie pamięta, w jaki sposób pomagasz swoim klientom, wtedy łatwiej będzie znaleźć dla Ciebie rekomendacje. Następnie jest zapotrzebowanie, czyli co to znaczy, kogo szukasz. Bo kiedy mówisz, że szukasz wszystkich i wszystkiego, to nikt mimo szczerych chęci Tobie nie pomoże, bo kto to jest wszyscy i że działasz dla wszystkich. Konkretnie trzeba powiedzieć, kogo szukasz, czyli jaka firma, jaka branża, jakie stanowisko, a być może konkretnie jakiś kontakt. Następnie zweryfikuj, czy wiadomo, kogo Tobie polecić. Jeżeli usiądziesz i zapytasz osobę obok Ciebie, czy wiesz, kogo można mi polecić i dostaniesz odpowiedź tak, to znaczy, że ta robota jest dobrze zrobiona. Jeżeli ktoś Ci powie, wiesz, to w sumie nie wiem, to się zastanów, czy Ty dobrze prezentację robisz. I ostatni punkt, przećwicz. Pierwsze, myślę, że sześć prezentacji wypada zazwyczaj źle. I teraz masz wybór. Albo przećwiczysz swoją prezentację minimum sześć razy, albo na sześciu kolejnych spotkaniach będziesz próbować, próbować i za rok, półtorej, kiedy będzie szósta okazja do przedstawiania swojej firmy, dopiero zrobisz to dobrze. Pytanie, czy Ty masz czas, żeby go tracić na robienie prezentacji, które nie mają sensu. Jak można ćwiczyć? Pewnie masz w swojej kieszeni smartfon z kamerą, więc po prostu się nagraj, obejrzyj i zastanów się, czy masz te wszystkie punkty. Jeżeli masz, możesz śmiało iść przygotowany na spotkanie biznesowe i zdobywać nowe kontakty, klientów i budować relacje. Pozdrawiam serdecznie, Marzena Cholerzyńska.